Dawać narzędzia, żeby oni mogli zacząć dbać y, sami y, o siebie, że ja nie jestem takim tutaj panem, panią trenerką, nadzorczynią, y, tylko jestem człowiekiem, który dzieli się swoją wiedzą, tym, co u niego zadziałało. Y, tak trochę więcej wie, bo już więcej doświadczył. E, I może tą swoją taką autentycznością i wiarygodnością po prostu budować, na tym, na tym bazuje, buduje zaufanie i myślę, że przez to, że jest autentyczny, to ludzie to po prostu biorą. Tak, nie, nie ukrywam, że są takie myśli, że są takie dni, kiedy zadaję sobie pytanie, co ja tutaj w ogóle y, robię, y, że tak naprawdę y, nie mam wykształcenia kierunkowego w żadnym z tych y, kierunków, w żadnym z tych y, y, filarów. Y, ale tak jakby nie uważam, żeby to było dla mnie jakąś y, przeszkodą. Po prostu bazuję na tym, co mam. W pewnych dziedzinach jestem, mam większą wiedzę, w pewnych mam jeszcze, może chciałabym mieć więcej, natomiast całościowo to jest pakiet, z którym naprawdę można już wyjść do klienta. Że ja się czuję, że na tyle, na ile to, co już wiem, to to jest naprawdę ogrom wiedzy. Mimo że może to jest tylko w pewnych aspektach pobieżnie, ale całościowo to jest po prostu, dla mnie to jest taki mega pakiet. To wcale nie były najbliższe mi osoby. Bardzo się cieszę, yy, znaczy cieszę się, że zrobiłam tak, jak zrobiłam. To znaczy w momencie, kiedy zapisywałam się na kurs, to już była chyba tam w listopadzie, już rozmawiałam z Maćkiem, to już wtedy wytypowałam sobie osoby, z którymi chciałabym prowadzić te treningi. I po prostu poszłam do nich, zapytałam się, że będzie taki i taki program, mam dla nich taką i taką propozycję, czy zechcą mi towarzyszyć. No i po prostu wszystkie te osoby, które chciałam, towarzyszą mi, a po drodze jeszcze chyba po pierwszym miesiącu dołączyła jeszcze jedna osoba zupełnie z zewnątrz, której nie znałam. Ale była znajomą jednej z uczestniczek i, na, i tak, mm, taki był dobry odbiór tych y, uczestniczek, które już na przykład przez miesiąc ze mną y, trenowały, że ona stwierdziła, że też chce dołączyć, bo jest to bardzo ciekawe.
Każdy ma swoje indywidualne i powiem szczerze, że ja też ten program mentora, mentora witalnego traktuję jako bazę wyjściową, bo dołączam bardzo dużo rzeczy takich, które nie ma w programie mentoringu, ale które są moje i u mnie y, zadziałały. I y, na przykład y, ja dołączam elementy dietetyki według medycyny chińskiej, jeśli chodzi o y, odżywianie, też właśnie picie na przykład ciepłej wody jako jeden z aspektów sprzyjających prawidłowemu odżywianiu. Bardzo interesuje mnie taka forma ćwiczeń wywodząca się od Tai Chi, to się nazywa Qigong i to są takie chińskie ćwiczenia prozdrowotne. Sama je ćwiczę i wprowadzam też jak w formie rozgrzewki i na zakończenie właśnie w takiej formie rozciągania, też właśnie w pracy z grupą. Także też daję coś od siebie. Ramy są, ale no, każdy mentor jest indywidualistą, każdemu coś innego leży i myślę, że to jest właśnie fajne, że, że każdy daje tą swoją autentyczność i to, co jest w nim po prostu. Program opiera się na czterech filarach i yy, dla mnie realizowanie wszystkich tych czterech filarów jest bardzo ważne. Tak, jeżeli ja w moim przypadku yy, wplatam wszystkie yy, elementy yy, w trening. Yy, mój trening zdrowotny, ten cotygodniowy warsztat półtora godzinny, opiera się na y, slow joggingu czy tam truchcie witalnym, jak również y, jest rozgrzewka, y, część główna, są ćwiczenia y, oddechowe, są ćwiczenia stabilizujące y, ciało, y, siłowe z wykorzystaniem masy własnego ciała. I to jest taki schemat, według którego pracuje każdy mentor witalny. Natomiast co tam on po drodze doda jeszcze od siebie, no to już jest kwestią indywidualną. Natomiast jakby dla mnie to układa się wszystko w całość, więc jakby żadnego z tych elementów nie chciałabym pomijać, bo uważam, że wszystkie są bardzo ważne.
E, oczywiście, e, więc jeżeli pracuję, mam w swojej grupie e, na przykład dwie panie po czterdziestce, jedną sześćdziesiątkę i dwie po siedemdziesiątce, więc jeżeli robimy ćwiczenia siłowe z wykorzystaniem własnego ciała, to tak naprawdę każda pracuje w swoim tempie. Te młodsze zrobią dziesięć pompek, a te starsze może zrobią tylko y, trzy, y, ale po prostu zwracam uwagę na każdego y, uczestnika, y, żeby nie było to zbyt obciążające. Treningi cotygodniowe, no to nie było problemu, żeby je y, przeprowadzać. Są małe grupy, nie by, ja miałam grupę pięcioosobową, ja byłam y, szósta. Zakazu wychodzenia z domu stricte nie było, więc y, na dworze y, przebywaliśmy. Można było zachowywać y, odległości, to nie jest y, problem. Natomiast y, ja akurat nie prowadziłam warsztatów stacjonarnych. Rozważałam tutaj kwestię online, ale koniec końców się nie zdecydowałam. Natomiast w te nasze cotygodniowe spotkania wplatałam taką część właśnie teoretyczną. Poruszaliśmy właśnie temat na przykład picia ciepłej wody, czy część teoretyczną dotyczącą oddechu. Także takie elementy wplatałam w te spotkania na zewnątrz. Te cztery filary tworzą ze sobą nierozerwalną całość i nie traktują człowieka fragmentarycznie, tylko po prostu całościowo i holistycznie. I to jest, to jest akurat zgodne z, moi, z moimi wartościami i to jest dla mnie y, autentyczne i jeżeli ja o tym mówię ludziom, to po prostu dlatego, że u mnie to zadziałało.